Afera z Krzesimirem Dębskim. Tak zareagowała Lanberry? Ujęła to krótko. Jeszcze rok temu o Lanberry można było mówić jako o gwieździe TVP. Dziś należy jednak przede wszystkim do rodziny Polsatu, gdyż jesienią będzie pląsać na parkiecie Tańca z Gwiazdami. Podczas ramówki stacji Fakt zapytał ją o dramę, którą wywołały krytyczne słowa kompozytora Krzesimira Dębskiego o synu. Lanberry może nie jest tak popularna jak Ewa Farna, Doda czy Sylwia Grzeszczak, niemniej ma olbrzymie doświadczenie muzyczne, nie tylko śpiewa, ale i komponuje oraz pisze teksty innym gwiazdom. Nic więc dziwnego, że producenci The Voice of Poland zabiegali swego czasu, by zgodziła się wrócić do show jako trenerka. W 2013 roku występowała wówczas jako uczestniczka. Rockstar postawił na swoim, bowiem Małgosia Uściłowska, bo tak naprawdę nazywa się piosenkarka, spełniała się w roli jurorki aż przez 3 sezony. I choć nauczanie innym szło jej znakomicie, teraz zapragnęła sama pójść na lekcję tańca. Lanberry staje w obronie Radzimira Dębskiego. Już we wrześniu Lanberry zadebiutuje na parkiecie Tańca z Gwiazdami, tymczasem na ramówce Polsatu delikatnie zasugerowała, co pomyślała sobie, gdy usłyszała, jakimi słowami karierę Radzimira Dębskiego określił jego ojciec. Uwielbiam twórczość Radzimira Dębskiego. I oglądałam ten wywiad z panem Krzesimirem. No, pozostawię opinię dla siebie. Pan Krzesimir jest jak najbardziej ikoną. On stoi na piedestale, w tej branży, przy redaktor, ale Imek to ktoś, kto na stałe zapisze się w księdze naszej muzyki rozrywkowej. Podziwiam Radzimira, powiedziała reporterowi Faktu. Krzesimir Dębski skrytykował twórczość syna. Przypomnijmy, Krzesimir Dębski był ostatnio gościem programu Przemiana, w którym został zapytany, czy słucha swojego syna. Niespodziewanie dał do zrozumienia, że nie jest do końca dumny z kierunku, w jakim rozwija się kariera Imka. No można się cieszyć z tego, że znalazł swoje poletko. Jest to właściwie inny świat zupełnie. Nożyczki się wycina fragmenty innych utworów, innych autorów.
Na pewno bym wolał, żeby pisał swoje utwory. A to jest troszeczkę łatwizna i świat dodawania bitów. Ja to robiłem, jak się wygłupiałem w filharmoniach, gdy robiłem na bisy na Dumkę na dwa serca. Robiłem to jako żart, a potem się okazało, że to jest teraz popularne i to jest prawdziwa jakaś sztuka wielka. Bardzo się dziwię, wypalił.